Cześć! Ja jestem Yuno, a to nowa seria Zagrajmy w Cry of Fear. Wreszcie na moim kanale. E, miałam to nagrać w zasadzie od założenia kanału, e, ale bałam się. <laughs> E, I to nie tyle e, gry, jeśli chodzi o jej poziom straszności, ile bałam się, jak mi się to będzie nagrywało, bo jest problem z zapisem tylko w konkretnych miejscach niestety. A gra do najłatwiejszych nie należy, zarówno jeśli chodzi o e, gubienie się, szukanie i parę zagadek, e, z tego co wiem, jak i mm, walkę. Właśnie ja się tego to już boję. E, I no, horrory to wiecie, że wielbię. Mimo że mnie czasem straszą, ale nie tak, żeby w nie nie grać, wiadomo. I właśnie no tak mm, nie wiedziałam, jak to będzie ze mną nagrywającą Cry of Fear, ale w końcu trzeba to zrobić, bo mimo że <laughs> oglądałam filmiki z niej na przestrzeni lat, to nigdy w nią nie grałam, tylko patrzyłam mniej więcej, jak to tam sterowanie wygląda przed nagrywaniem. I to tyle, więc grę trochę znam, ale grać nie grałam. Dziwna trochę może sytuacja, więc no właśnie. Weźmiemy oczywiście nową grę, <laughs> najłatwiejszy poziom trudności. Oj, wstyd, wstyd, ale lubię tak i tyle. I jak rozumiem filmik, więc jeszcze się zamykam.
I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it or, or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. Feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you.
Nasz biedny Simon daje się poznać jako człowiek z depresją. I nie sądzę, że z tej depresji go wydarzenia nas czekające wyciągną. Kiciuś! O, aż się chce grać.
Lata temu, jak jeździłam więcej pociągami, to mogłam pomarzyć o tym, żeby właśnie siedzieć samej w pociągu. Mnóstwo ludzi zawsze mi się trafiało, tylko pod koniec trasy zostawałam prawie sama. A tutaj, patrzę, poczucie osamotnienia będzie nam
Oh, shit.
towarzyszyć. Cholera.
What happened?
Dobre zachowanie. Trzeba zapytać, co się stało. Tak. W Skandynawii ludzie wiedzą, jak się zachować. Tylko właśnie, że w horrorach to rządzą się inne prawa.
Tak, obudź się, obudź, weź kamerę i co to ma być? Fatal Frame? O, mm. X, X, a tu jak rozumiem jakiś nasz pokój, ale ciasny, klitka mała, ale no nic, mamy robić zdjęcia i na razie to tyle. Pytanie, czemu tu X jakiś? Nic to nie dało. Tu są drzwi. Ten jest o wiele bardziej odległy. O rany. Nigdy nie chciałabym się znaleźć w takim miejscu. To nam nic nie daje. Klapa, klapa w podłodze. No to schodzimy. Nie mogę tam zejść? Powinnam móc. Tylko pytanie, czy chcę. <laughs> Takie rzeczy tu się zaraz mogą zacząć dziać, że właśnie cholera wie, co chcę. Okno? Co, wyskakujemy przez okno? Spróbujmy. Dobra, udało się. Czyli jak rozumiem, wydostaliśmy się na zewnątrz skądś. Pytanie skąd? Simon? Rozumiem, nie mogłeś znieść swojego widoku w lustrze. Biedny człowieku. Jakieś krwawe napisy. Coś było dziwnego w lustrze. A... Drzwi. Słyszę dziwne dźwięki, jakiś warkot, nie wiadomo co. I głosy. Komnata tajemnic została otwarta. Eee, tak, wiem, że żarty są trochę nie na miejscu i zabijają klimat. A, kurwa! Ten, czy ja coś mówiłam na samym początku, że horrory mnie nie straszą? To proszę tak zapomnijcie o tym. Nie było nic, nie słyszeliście. <laughs> Ojej, to na szczęście chyba tylko sen albo wizja.
Where am I?
Dobre pytanie.
How did I get here?
A tego to już nie powiedział. Napis się pojawił, ale nie powiedział tego, tylko hmm. Co to ma być? Lara Croft z klasyków? Dobra. Mm, zgubiłeś się w swoim własnym mieście? Mam nadzieję, że nie. Dobra, mamy nóż. Też ciekawe pytanie skąd. Dobra. Mm, i tak, oprócz um, mamy notatki, op-, oprócz noża mamy jeszcze telefon. E, możemy zobaczyć. Proszę bardzo, es em esik od mamy. E, hmm. No, akurat widzę, że robi się coraz ciemniej. Tak powiedziałabym, że zrobiło się ciemno, że jest ciemno. No ale dobra. Mm. Tak, em, obstawiam, że telefon nie będzie naszą bronią, aczkolwiek jako światełko na pewno nam posłuży. Jej, przechodzimy przez jakieś brudne przejście. Tak, uczą nas biegać zaraz już tu, oj. Um, tak, tylko że Simon chyba szybko się męczy, tak. Dobra, mogę też skakać. Um, I mamy znaleźć do kłódki kod. No dobra. Um, pytanie tylko, gdzie? Tu coś jest. Tu mamy... Aha, dobra. Czyli możemy zobaczyć. W miarę intuicyjne jest to wszystko. E, też cel gry nam się wyświetla. Możemy sobie jakieś wyświetlić tfu. Tylko że właśnie obstawiam, że to nie będzie takie zawsze mm, aż bardzo dookreślone. E, no właśnie, tylko że bardziej e, niestety... Mm, czy ja mogę tam doskoczyć? Chyba nie. To pewnie mam orany burzę, jeszcze tego brakowało. E, że ten nasz cel nigdy nie będzie taki, wiecie, bardzo jasny, tylko no właśnie, znajdź kod do kłódki, a już gdzie on ma niby być, no to już e, nasze zadanie się tego dowiedzieć. Mm. Dobra, ale na razie tutaj w sumie światełko jest, więc nie będę go włączać, ale może e, zaraz e, chyba sobie pozwolę zobaczyć. E, a nie, ten przycisk. E, aha, dobra. Jak to działa? Tak, a powiedzmy jak zmienię sobie na przykład tak.
A, i dalej, aha, dobra, czyli dalej y, jak mam to jakoś, nie wiem, telefon y, w torbie czy coś, to mm, on świeci, tak. No, dobrze wiedzieć. To będzie można trochę sobie świecić i tak mając e, broń w rękach. Dobrze. O, kołatka, ładna. Tylko trochę, <laughs> e, nie żeby coś, ale ten lew e, i w ogóle no niezbyt pasuje do tego mm, miejsca, do tych drzwi. Mm, kolejna kołatka. Tu jakiś zaułek ślepy. Ojej, myślałam, że to e, jakiś, tak kątem oka zerknęłam, myślałam, że to jakiś obsceniczny rysunek, a tu no, graffiti brzydkie, e, co prawda, ale, ale nic jakiegoś wyraźnego, więc mm, niechaj im tam będzie. Dobra, tu mamy mm, uliczki, w których prawdopodobnie zaraz zacznę się paskudnie gubić. Mm, ale na razie... Na razie to jeszcze, jeszcze się nie zgubiłam. Pamiętam, że mam znaleźć kod do kłódki, tylko e, może być z tym kiepsko, bo gdzie ja w tym... Mam całe miasto do obszukania, jak rozumiem? No bez przesady, gro. Dzwony. Czyżby wybiła północ? Hmm. Niedługo się zmienię, znaczy moja, nie wiem, karoca, kareta, czy jaka cholera zmieni się. Już się chyba zmieniła w dynię. Czy mamy Halloween? Ha, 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 fajne. A tu mamy na pół otwarte drzwi do baru. Dobra. Jakiś dziwny obraz. Nie chcesz się, Simon, napić? No niby wiem, że nie ma tu barmana, któremu mógłbyś się zwierzyć ze swoich problemów, ale mamy tu jakiś komputer. Aha. I mm, hasełka do wpisania, których to hasełek jeszcze nie mamy i obstawiam, że mam je znaleźć. No cóż, w miarę jest to mm, intuicyjne chyba. Mm. Dobra, kontroluję skąd przylazłam. Stąd, czyli najpierw może obszukam tę część. Hmm.
Dobra. Biedne drzewo wyr- wyrastające z chodnika, dość dziwne. Jest jakaś notatka. Mm. Apple czterdzieści pięć, no w porządku. Eee, nie wiem, tu jakieś schody, mogę iść po schodach. Kolejna notatka. Dobra. Eee, to można by stwierdzić, że w zasadzie chyba mamy dwie rzeczy do wpisania do tego komputera prawdopodobnie. A ryneczek prawie jak jakiś taki, nie wiem, mm, z czasów e, jak te trójpolówki takie tam się rozwijały. Tak, lokowanie miast, wsi i takie tam. Dobra. E, powinnam teraz chyba e, ogarnąć mniej więcej te notatki. Pierwsza to jest Apple czterdzieści pięć. Mm, a druga, zobaczcie, już zapomniałam super z tą moją. Mm, ale że całość mam wpisać, czy tak wystarczy? Zobaczymy. Nie. Czyli jeszcze raz zobaczmy. Mm, nie, co ja wpisałam? Jakieś Jul zamiast Jill. Mm. Że tak? O, proszę. I mamy jakieś jeden, jeden, cztery, dwa. Obstawiam, że to może być kod do kłódki. Okej, czyli e, wracamy do naszej kłódki. Znaczy <laughs> właśnie nie naszej, ale olać, czy nasza, czy nie nasza. O, jakieś drzwi nie sprawdzałam, a dupa i nie mogę nawet ich otworzyć ani nic zrobić. Nie podoba mi się, że Simon ma kiepską kondycję. Ja lubię, jak w grach e, bohaterowie mają e, kondycję, siłę biegać, bo, bo to umożliwia mi uciekanie przed przeciwnikami i tyle. E, no, dobra, wracamy tu chyba, tak, tak, tak. E, I gdzie ta kłódka była? Mam nadzieję, że ją lada moment znajdę. Nie, nie te...
Tu? Mhm. A za kłódką pewnie same straszności. Więc chcę i nie chcę tam pójść, bo aha, ślady krwi. Kto normalny by tam wchodził? Dobra, teraz jeden, jeden. E, pytanie. Nie, chyba nie, bo to było tak. jeden, jeden, cztery, dwa. Czyli cztery, dwa. Mhm. Łatwo poszło. E, czyli będzie już tylko gorzej. Mm, dobra. O, mm, tak. Szybkie te e, sloty to spróbujmy jako jedynkę, dwójeczkę. Mm, czyli tak. Tak, no dobra. Oj, coś ciemno jednak, za ciemno. Lepiej mieć ten telefon chyba przy sobie teraz. Drzwi oczywiście, że zamknięte. Wyjście to może wyłączę. Nie wiem w sumie jak tutaj jest z przeciwnikami, czy mnie jacyś będą atakować. Znaczy na pewno jacyś będą, tylko pytanie, czy już teraz.
What the?
Nie patrz, nie patrz w prawo. Nie, spójrz w lewo, bądź przekorny. Hmm, pięknie. Ktoś sobie z nas żartuje, prawda? No i niestety nie są to pewnie mm, żarty. No ale dobra, na szczęście, aha, mogę zapisać. To lubię, ale nie lubię mm, tego, że e, aha, w konkretnych e, no, miejscach można zapisywać. E, tak. Aha, no dobra. Wow. Mm, dwa rodzaje ataków, dobrze wiedzieć. I zaraz zobaczymy, jak to w praktyce wychodzi. Już nie mogę się doczekać. Ja pierdzielę, tu jest ciemno. Tak bardzo ciemno, że nic nie widać. Krew. Dopiero zauważyłeś? Przy kłódce też była krew. A mimo to tu weszliśmy. Oj, to nie za... Kurwa. O rany. Ten straszny... Au!
What the hell? Who was he?
Dobre pytanie.
I gotta call the police.
To zasięgu nie ma. Kto by się spodziewał?
No signal.
No naprawdę. Um, nie do pomyślenia. Tak. Um, możemy też tak broń nosić. To chyba lepsze trochę. I teraz zaraz... Aha, stąd przeszłam. No to brawo ja. Mm, tutaj nic. I mamy kolejne... Oj, strzykawkę. Bierzemy. I... Wow! Dlaczego ja tak skoczyłam jak durna zamiast elegancko zejść po drabince? O nie, kolejny. Dobra. Tak. Mm. Ała! Zostaw mnie! Zostaw, powiedziałam. No. Jej. Z tymi atakami. Mm. Oj, już kolejny leci. A, widzę cię, widzę. Chodź tu. Chodź bliżej. Chodź, bo ja tam do ciebie w ciemność nie pójdę. Mhm. To będziesz atakował? Nie będziesz? Dobra, trochę tak. Mm, jejku. To jest dziwne. No, ała! Jej. A, jej, nie chcę dostać. Nie chcę się ośmieszać. Drabinka! Jej, chodźmy szybko po drabince. Jak najszybciej, tak, wydostańmy się stąd. Hmm, kolejne miejsce zapisu. To cudownie. Mogę coś stąd wziąć? Chyba nie. No ale przynajmniej zapisać mogę. To lubię, <laughs> nie ukrywam. Dobra, gra zapisana. Otwieramy drzwi i... Gdzie to tylko wiatrak. A już się wystraszyłam. Tak w ogóle e, jakiś S M S, ale to chyba nie był ten. Mm. No, no dobra, warto też uniki będzie robić, na pewno. O, cholera. E, ten jest jakiś szybki. Mm. Auć, auć, au, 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 zostaw mnie, dziadu. Umarł, ale on ma straszną twarz.
Co z tym miastem się stało? Zeszło na psy. Dobra, mamy kolejną strzykawkę. Ciekawe, czy mamy jakiś limit tych strzykawek. Tak w ogóle, Simon, co ci przyszło do głowy, mm, żeby zbierać w takim miejscu strzykawki? Ja bym za cholerę ich nie podniosła i na pewno bym nie liczyła, że one będą leczyć. O rany, gdzie iść? Gdzie iść? Co to jest? A, myślałam, że coś leży, kolejny przedmiot do podniesienia. A tu niestety nie. Ojej. A, cholera! Wyskoczył prosto mi na łeb. Oj, oj, oj. A masz? Kurde. Dużo ich tu jest. W takiej małej przestrzeni. Pewnie są źli za to, że im ukradłam e, te strzykawki. Dobra. Coś zrobiłam, ale mm, patrzę, że kończy się czas odcinkowy, więc mam nadzieję, że cieszycie się z tej serii. Na razie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!